Uważaj z tym kudlem, gdyby była zła, to by go zżarła. Słodka suczka, jaka to rasa? To Pitbull. O, to rzadkość, ile ma lat? Trzy. A co, nie otarło? To Pitbull. To krzyżówka Pointera, prawda? Człowieku, to amerykański Pitbull Terrier, najsilniejszy pies świata. 800 kilo nacisku szczęk. Na twoim miejscu, szybko oddaliłbym się z tym psiakiem, zanim... Ej, co ty wyprawiasz? Zatrzymaj się, cholerny kudłu! Chódź! To chyba miłość. Eee, Czyż na nie Oś do mój! Chodź! pusz do... Nie trzeba ich U. rozłączać, samo U. U. się U. zrobi. Ofelia! Odłóż mi syn szczeniaka, bratanica chciała na gwiazdkę.